Za życiem. Zbieramy podpisy przeciwko aborcji. Pomóż powstrzymać zabijanie dzieci. Podpisz się za życiem. Zbieramy podpisy przeciwko aborcji. Pomóż powstrzymać zabijanie dzieci. Podpisz się za życiem. Zbieramy podpisy przeciwko aborcji. Pomóż powstrzymać zabijanie dzieci. Podpisz się za życiem. Zbieramy podpisy przeciwko aborcji. Pomóż powstrzymać zabijanie dzieci. Podpisz się za życiem. Zbieramy podpisy.